RP Magdalena Biejat.
Dzień dobry Państwu. Tak, to ostatni dzień kampanii. Ostatni dzień, już zostały godziny do ciszy wyborczej. I dzisiaj spotykamy się z Państwem, żeby przypomnieć Wam, że to są ważne wybory. Wiem, że wielu i wiele z Was wie o tym, że te wybory są ważne, że są ważne dla Was osobiście, że chcecie w pierwszej turze zagłosować na zmianę, zagłosować na inną politykę, na nowe pokolenie polityków, na mnie, jednym słowem. Ale zachęcam tych, którzy jeszcze są niezdecydowani, żeby również pomyśleli o tym, że warto zagłosować na kandydatkę Lewicy, na kandydatkę, która walczy o rozwiązywanie Waszych problemów i o to, żeby Polska tu i teraz była bardziej przyjaznym i lepszym do życia krajem. A ważnym elementem tej polityki, zadbania o Was, o Waszą przyszłość, o Wasze bezpieczeństwo jest oczywiście dobra polityka mieszkaniowa. I nie bez powodu spotykamy się z Państwem tutaj, przed osiedlem żoliborskim Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. WSM przedwojenny powstał z inicjatywy ludzi związanych z Polską Partią Socjalistyczną i do dziś jest doskonałym przykładem i wzorem tego, jak powinno się planować idealne osiedla. Proszę spojrzeć, to osiedle tonie w zieleni. Architekci i architektki zadbali tutaj o wszystko. Zadbali o to, żeby w tym miejscu pojawiły się i szkoła, i przedszkole, a nawet kino i biblioteka. Były tutaj zaprojektowane także sklepy spożywcze, oczywiście spółdzielcze, a mieszkania, które budowali, nie były mieszkaniami własnościowymi, ale mieszkaniami lokatorskimi. Zadbano także tutaj o jedną ważną rzecz, o coś, co dzisiaj nazywamy miksem społecznym. Na tym osiedlu mieszkali i robotnicy, i pracownicy umysłowi, i urzędnicy, i artyści. Z tych wzorców czerpie dzisiaj współczesna polska lewica. Chcemy budować właśnie takie osiedla. Osiedla dobre do życia. Osiedla, w których będziecie mieli szansę na alternatywę dla kupienia mieszkania i kredytu na całe życie. Osiedla budowane z pieniędzy publicznych, z pieniędzy państwa, przez samorządy, w dobrej jakości standardzie, wśród zieleni, wśród usług publicznych, w których będziecie mogli wynajmować mieszkanie na wiele lat, bez obawy, że ktoś was wyrzuci, bez obawy, że ktoś zmieni wam czynsz z dnia na dzień. Po konkurencyjnej cenie, w takiej cenie najmu, która po prostu was nie zrujnuje. I o tym też są te wybory. O konkretnej wizji lepszego świata. O wizji, którą możemy realizować tu i teraz, sięgając do dobrych wzorców, ale patrząc odważnie w przyszłość. I dlatego zachęcam Państwa, żebyście 18 maja poszli na wybory, niezależnie od pogody, żebyście użyli swojego głosu jako ważnego narzędzia i ważnego oręża w walce o Waszą dobrą przyszłość, w walce o państwo, które działa, w walce o politykę, która nie boi się wyzwań i która nie zatrzymuje się w pół kroku.
Zagłosujcie 18 maja na mnie, a ja obiecuję, że Was nie zawiodę i tak jak zawsze będę zobowiązanie, którym jest ten Wasz głos, traktowała bardzo poważnie. A już dzisiaj możecie się też ze mną spotkać i porozmawiać dokładnie o tym, co mam Wam do zaoferowania i dlaczego warto głosować właśnie na mnie. Przypominam Państwu, że już od 19 spotykamy się pod Pałacem Kultury w Warszawie od strony Feminoteki. Słyszałam, że nie będzie padać i jestem o tym przekonana. Zapraszam Was. Od 19 rozpoczynamy imprezę, o 20 będzie można ze mną pogadać, posłuchać o moim programie, a potem zostaję z Wami do północy.
A teraz czas na Państwa pytania.
Tu TVP Info, Klaudia Remowicz. Chciałam powiedzieć, że to faktycznie już ostatnia prosta przed wyborami, a ostatnie wyniki sondażowe dają Pani podobną ilość punktów procentowych jak Adrianowi Zandbergowi, ale też na przykład jak Grzegorzowi Braunowi. Ostatni sondaż Ipsos albo Szymonowi Hołowni.
Albo Szymonowi Hołowni.
Ostatni sondaż Ipsos dla TVP Info i 19:30 przyznaje Pani 5 punktów procentowych. Jakby się Pani odniosła do tych sondaży?
Ostatnie sondaże pokazują jasno, że każdy głos się liczy, że każde wasze wsparcie na tych ostatniej prostej kampanii, w ostatnich godzinach się liczy, że możemy jeszcze wiele zmienić i wiele zyskać, że to od Was dzisiaj zależy, czy od każdego z głosów, każdego z Was, czy jaki wynik osiągnie kandydatka lewicy w rządzie. Ten głos na mnie to będzie głos na bardziej sprawczą lewicę, na lewicę, która jeszcze więcej może w rządzie osiągnąć, która na co dzień walczy o to, żeby zadbać o emerytów, o młodych ludzi na rynku pracy, o osoby z niepełnosprawnościami. Więc, szanowni państwo, pamiętajcie o tym. W pierwszej turze wszystko jest w grze i od was zależy, od każdego z was i od tego, kogo jeszcze przekonacie, czy ta lewica wyjdzie z tych wyborów jeszcze bardziej wzmocniona. A ja już w tym miejscu bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy do tej pory mnie wspierali, którzy przychodzili na spotkania i na wiece, którzy mówili, dzielili się dobrym słowem, życzyli wszystkiego najlepszego, którzy podawali dalej treści i przekonywali rodzinę i znajomych, bo wiem, że wielu z Was tę pracę wykonało. Proszę Was jeszcze o trochę więcej przez te najbliższe godziny.
To ja jeszcze kolejny sondaż, tym razem dla Polsatu News, sondaż Ibris, też dziś z dzisiejszego poranka. Rafał Trzaskowski na pierwszym miejscu 31%, Karol Nawrocki 25%, Mentzen 10,8%, Hołownia 6,2%, no i kolejne miejsce dla pani marszałek 5,7%. Bardzo nieduża różnica, jeżeli chodzi o do Szymona Hołowni.
Tak.
Jak pani skomentuje ten sondaż?
Trudno mi skomentować inaczej niż do tej pory. Wszystko jest w grze. I na pewno to, co jest jasne też, to, że te wybory pokazały, że jest przestrzeń w Polsce na program lewicowy, że są wyborcy w Polsce, którzy jeśli tylko do nich skutecznie dotrzemy, zrozumieją i będą przekonani, że właśnie ten lewicowy program jest dobrym programem na trudne czasy, jest dobrym programem dla zwykłych ludzi, programem, dzięki któremu możemy zadbać i o nasze bezpieczeństwo w sensie militarnym i polityki zagranicznej, jak i o nasze bezpieczeństwo dnia codziennego. I ja przede wszystkim bardzo dziękuję Wam wszystkim za zaufanie.
Ten sondaż pokazuje jeszcze, że 7% wyborców jest niezdecydowanych.
Jak w tych ostatnich godzinach kampanii zamierza Pani walczyć o tych właśnie o głosy tych niezdecydowanych?
Dokładnie tak samo jak przez całą kampanię, przekonując ich, was, państwa, tych, którzy jeszcze się wahają, że inna polityka jest możliwa. Że możliwa jest taka polityka, która stoi mocno po stronie wartości, po stronie ideałów, po stronie programu, ale przede wszystkim po stronie walki o wasze sprawy. Polityka, która polega na słuchaniu, a nie tylko na wykrzykiwaniu tych samych obelg w kierunku kolejnych, w kierunku swoich oponentów politycznych. I zachęcam was, Państwa, do tego, żebyście w to uwierzyli, że to naprawdę tak się dzieje, że już jesteśmy w polityce my, nowe pokolenie polityków, którzy właśnie taką politykę nie tylko chcą robić, ale już robią. I udowadniamy to codziennie i w Sejmie, i w Senacie, i w naszych okręgach, i na ulicach, kiedy trzeba z wami być.
Dzień dobry, Dominika Celińska, Telewizja w Polsce 24. Chciałabym dopytać Panią Marszałek o Fundację Akcja Demokracja.
<clears throat>
Internetowa kampania hejtu na pana Nawrockiego, pana Mentzena to właśnie dzieło tej fundacji, na czele której stał pan Jakub Kocjan, człowiek związany właśnie z Koalicją Obywatelską. Jak pani marszałek skomentuje tę sytuację, jakie też działania powinny zostać podjęte w tej sprawie?
Jako uczestniczka wyścigu prezydenckiego oczekuję, że ta sprawa zostanie bardzo dogłębnie wyjaśniona i jednoznacznie wyjaśniona. Wiem, że NASK w ramach procedury przewidzianej przez parasol wyborczy uruchomił już służby, ABW zajmuje się sprawą. A na razie wiemy tyle, że nic nie wiemy. Wiemy, że Meta uchyla się od odpowiedzialności za kontrolę tego, jak te fundacje, jak te reklamy działały. Wiemy, że pojawiają się kolejne doniesienia medialne. Jedne, jak Wirtualna Polska, wskazują na powiązanie z finansowaniem węgierskim, inne, jak OKO.press, na finansowanie amerykańskie. Także na razie trudno jest ferować wyroki. Ja powiem jedno, niezależnie od tego, kto za tym stoi, czy to stoi któryś z moich konkurentów politycznych, czy jakieś zagraniczne organizacje, powinniśmy przede wszystkim dowiedzieć się jak najszybciej prawdy. Mam nadzieję, że służby dopilnują, że NASK też pokaże nam po zakończonej sprawie, jak wyglądała dokładnie ta procedura reagowania. No i to jest jasna nauczka też dla nas wszystkich i moje zobowiązanie też jako senatorki i polityczki. Trzeba cofnąć fatalną nowelizację przeprowadzoną za Prawa i Sprawiedliwości, która pozwalała na takie manewry, która pozwala na to, żeby kampanie propagandowe, kampanie wyborcze prowadziły też organizacje i ludzie niezwiązani bezpośrednio z komitetami wyborczymi. To pokazuje tylko, ta historia pokazuje, do jakich nadużyć to może prowadzić i z tym należy skończyć.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze jedno pytanie, jeśli można, też odnośnie tego naszego sondażu. Tym razem frekwencja, deklarowana frekwencja 62%. W poprzednich badaniach była wyższa, około 70%.
Prawie 38% respondentów deklaruje, że nie weźmie udziału w tych wyborach niedzielnych. Z czego to może wynikać? Czy to nie jest tak, że Polacy są trochę zmęczeni może kampanią, formą jej prowadzenia?
Może tak być, że Polacy są zmęczeni, bo też to jest kolejny cykl wyborczy, który od 2023 roku Polacy muszą przechodzić. I ja rozumiem to zmęczenie kolejnymi wyborami, koniecznością obserwowania kolejnych walk polityków. Ja jednak zachęcam Państwa bardzo do tego, żebyście potraktowali te wybory bardzo serio. Wiem, że może się wydawać, że prezydent niewiele może, ale prezydent wbrew pozorom, wbrew temu, co robił do tej pory Andrzej Duda, może bardzo wiele. Może stać się waszym rzecznikiem, może o was zawalczyć, może być kimś, kto nie tylko siedzi w Pałacu Prezydenckim i czeka, aż pojawi się na jego biurku jakaś ustawa, ale może też bardzo wyraźnie walczyć o wasze prawa, wasze wolności, o prawdziwą równość i solidarną Polskę. Więc zachęcam was do tego, idźcie na te wybory, wykonajcie ten jeden wysiłek, a dzięki waszym głosom my będziemy mieli dodatkową siłę, żeby o was walczyć.
Dzień dobry, Bartłomiej Nowak,
Pani Magdaleno, ja mam takie pytanie.
A chwilkę, chwilkę, bo tutaj jeszcze mieliśmy.
Chwileczkę, bo tutaj pan zaczął zadawać pytanie, dobra, już?
Okej.
Bartłomiej Nowak, TVN24. Jeszcze chciałem się podpiąć tutaj do pytania koleżanki o sprawę NASK. Czy ma Pani jakieś wątpliwości, które Rafał Trzaskowski powinien wytłumaczyć w tej sprawie i czy w związku z tym poprze Pani w drugiej turze Rafała Trzaskowskiego?
Ja na razie, szanowni państwo, koncentruję się na pierwszej turze i na tych ostatnich godzinach kampanii wyborczej, żeby przekonać wyborców, którzy jeszcze się zawahają, czy głosować na mniejsze zło, czy zgodnie ze swoimi przekonaniami, że warto głosować zgodnie ze swoimi przekonaniami i ze swoim interesem. Jeśli chodzi o sprawę związaną z tymi reklamami na Facebooku, to tutaj wszystko jest w rękach ABW i mam nadzieję, że ABW to jak najszybciej wyjaśni. Ja nie mam narzędzi do tego, żeby rozstrzygnąć, kto stoi za finansowaniem tych reklam i kto jest tutaj główną siłą napędową i finansującą te reklamy. Uważam, że to jest w ogóle skandaliczne, że Meta jako platforma, na której to wszystko się działo, uchyla się kompletnie od odpowiedzialności, mimo że OKO.press jasno wskazuje, że prawdopodobnie te reklamy były zamieszczane niezgodnie z regulaminem samej platformy. I tutaj widać bardzo wyraźnie, jak bardzo potrzebujemy też lepszej kontroli nad big techami, nad wielkimi platformami cyfrowymi, które dzisiaj kompletnie nie wspierają naszego procesu demokratycznego, nie chcą współpracować z rządem i pozwalają na takie praktyki. Tutaj kolejna praca do wykonania już na poziomie Unii Europejskiej. Większa kontrola nad tym, jakie reklamy się pojawiają, nad tym, jakie algorytmy rządzą naszą debatą publiczną, jest potrzebna po to, żeby o tę demokrację rzeczywiście zadbać.
Jeszcze chciałem zapytać o mieszkanie Karola Nawrockiego. Jak pani ocenia fakt tej pożyczki na 20% panu Jerzemu? Pan Nawrocki twierdzi, że to nie miało znaczenia, co jest tam zapisane, bo pan Jerzy nie musiał tego spłacać. Jak ocenia pani wiarygodność tych tłumaczeń?
Wiarygodność Karola Nawrockiego w temacie mieszkania pana Jerzego oceniam na ujemną, ponieważ od samego początku tej afery słyszymy o tym, jak to pan Nawrocki jest dobrym Samarytaninem, który po prostu z sercem na dłoni robił wszystko, żeby panu Jerzemu pomóc i uchronić go od bezdomności. A jest to historia budowana wokół takich oto faktów, że pan Nawrocki po prostu wykorzystał starszego, niedołężnego człowieka do tego, żeby uwłaszczyć się na jego lokalu komunalnym. Więc takie tłumaczenie o tym, że papiery są nieważne, że fakty są nieważne, że dokumenty są nieważne, a ważne jest tylko to, że Karol Nawrocki jest krystaliczną postacią, to jest robienie sobie z wyborców jaj w bardzo brzydki sposób.
Jeszcze pytanie. Tak, proszę.
Tak, Pani Magdaleno, chciałabym się zapytać, czy ja jestem w ogóle mieszkanką tutaj tej spółdzielni.
Tak.
Mówiła Pani o tej spółdzielni. Chciałam się zapytać, czy Pani mogłaby nam pomóc, ponieważ ten Dom Kultury generuje niebywały hałas. Kierownik tego Domu Kultury wydał właściwie wojnę tutaj mieszkańcom. Nie liczy się w ogóle z naszą opinią, nie reaguje na nasze skargi. No to jest po prostu tutaj koszmar, zwłaszcza kiedy są letnie dni, kiedy są otwarte okna. Ze spółdzielni płyną po prostu niebywałe hałasy, to jest szkoła śpiewu operowego, różne inne przedsięwzięcia. Czy pani mogłaby pomóc tutaj mieszkańcom w tej sprawie?
Chętnie z Państwem się spotkam i zobaczę, co mogę zrobić. Proszę zostać po konferencji, to wymienimy się.